Witajcie! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o mojej niezwykłej piątkowej wyprawie do Kampinosu. <laughs> Tutaj powiem, że oczywiście ten jeden, jedyny raz, jak nie wziąłem statywu, to na każdym kroku był łoś, no ale to też nauczka. O, tutaj w pierwszej kolejności spotkaliśmy tą oto klępę. Była w tym miejscu, w którym w zeszłym roku spotkaliśmy Petera i Wiktora Z, dwa byki, które właśnie <laughs> zagrodziły nam drogę. Tutaj yy, zaraz powiem, bo właśnie zobaczycie, że u łosi jest tak, że jak zresztą u wszystkich jeleniowatych, na, ty, na piętach tylnych nóg mają takie gruczoły zapachowe pokryte długimi włosami, które zostawiają po nich ślad zapachowy, na podstawie którego na przykład y, inne łosie mogą dowiedzieć się, gdzie są, gdzie poszły. To dla nich y, ważna wskazówka. O, tutaj właśnie widzicie, że <laughs> klępa uczy, że zanim przejdzie się przez drogę, trzeba spojrzeć w prawo, w lewo. No i tutaj ona odeszła, już jej nie, nie napastowaliśmy, ale poszliśmy też mniej więcej w tamtą stronę i właśnie natknęliśmy się na dwa łosie, które tutaj widzicie, przebiegły nam przez drogę. Początkowo myśleliśmy, że jednym z tych łosi była ta klępa, no ale później się okazało, że była to inna, starsza klępa. O, a tutaj jeszcze był byczek, taki około dwuletni, który właśnie tam poszedł w las. O, a tutaj widzicie tą klępę, tą starszą, która właśnie na nas spoglądała zza drzew. Dodam, że wiek klępy można ustalić po brodzie, bo młode mają długą i cienką, a stare krótszą, grubą. No a tutaj chwilę później zza drzew wyłonił się absolutny cud natury, czyli łoszak. Malutki, jeszcze taki trochę nieporadny, trzymający się mamusi, to po prostu cudo. Tam pewnie leżał sobie i jak nas jego mama zobaczyła, to właśnie poszła do niego, żeby go ostrzec. Tutaj yy, za moment go odprawiła, żeby poszedł sobie skubnąć. <laughs> Właśnie tutaj przy okazji powiem, że łosie yy, mają ogólnie dość, dość odporne żołądki i jedzą różne pokarmy ubogie w białko, na przykład igliwie, yy, korę drzewną, yy, łyko, czasem jakieś nawet grzyby, które są dla nas trujące. Jest to w każdym razie ciekawe. Tutaj też widzicie możdżenie, bo ten łoszak jest byczkiem. Zastanawiamy się, czy będzie to łopatacz, czy badylarz, no i <laughs> czy znamy jego tatę. Prawdopodobnie ten drugi byczek, ten starszy, to jego brat, a ten łoszak może mieć tam, no nie wiem, dziewięć, osiem miesięcy, pewnie urodził się poprzedniej wiosny.
I tutaj myślę, mogę wspomnieć, że łosie mają dość nietypowe i skomplikowane zachowania stadne, ponieważ na przykład u jeleni i danieli jest tak, że młode wychowują się razem, bawią się razem i dorastają w grupach z rówieśnikami. Natomiast matki klępy wychowują swoje młode same i nie dopuszczają ich do rówieśników, aż te skończą rok. Najczęściej dają im więcej swobody, kiedy urodzi im się drugi. O, a tutaj właśnie <laughs> wyszły na bardziej otwartą przestrzeń, więc mogliśmy się przyjrzeć. Tutaj jeszcze widzicie, jaki cudny jest ten łoszak, po prostu <laughs> uroczy. O, i tu jeszcze wspomnę, że właśnie prawdopodobnie teraz jak spotkał tego swojego brata, no bo pewnie jest to jego starszy brat, możliwe, że jest to jego pierwszy w ogóle kontakt z jakimś łosiem, który nie jest jego mamą. Pierwszy w życiu, bo jak dotąd mama bardzo go pilnowała, żeby nie spotykał się z innymi, innymi łosiami. Tutaj wspomnę, że dorosły łoś może z-, dziennie zjeść siedemnaście kilogramów pokarmu dziennie, a byk nakładający poroże nawet znacznie więcej. O, tutaj właśnie sobie stały. Klępa upewniała się, czy nie ma zagrożenia. Tam na lewo od nich stał ten byczek. O, tutaj właśnie klępa pokazała <laughs> starszemu byczkowi, żeby nie zbliżał się za bardzo. <laughs> Tutaj właśnie yy, widzicie, że ten mały, chociaż jest zaciekawiony tym drugim byczkiem, to jednak trzyma się blisko mamy, jest takim synkiem swojej mamusi. Jeszcze cały czas to ona mu tam wyznacza drogę i ogólnie yy, cały czas ma na niego oko, chociaż teraz na przykład widzicie, że popatruje też na tego drugiego, żeby na pewno nie doszło między jej synami do jakiejś utarczki. Jeszcze nie jest do końca przekonana do tego drugiego, starszego byczka. Zawsze mnie też fascynowało, jakie e, cienkie są te ich tylne nogi, bo przednie mają dość potężne, ale te tylne takie, <laughs> takie cienkie się wydają, a to przecież potężne zwierzę na czymś ten ciężar musi trzymać. O, to właśnie polizała ucho synka. Właśnie ja kręcę takie długie filmy, jak na przykład teraz, bo zawsze mi przeszkadzało w filmach przyrodniczych, jak na przykład tak tną, także w ogóle nie można się przyjrzeć, że jak jest jedno ujęcie, to natychmiast zaraz leci drugie, że tak strasznie to przycinają i tak naprawdę nie widzimy tak tego życia. Ja właśnie dlatego, jak już mam okazję, to nagrywam długie filmy, żeby właśnie pokazać to, to ich funkcjonowanie, to ich takie zwykłe życie. Zresztą to jest właśnie bardzo y, fajne w obserwowaniu łosi, że one, one jak się na przykład stoi bez ruchu i wiatr sprzyja, tak jak wtedy, to kompletnie się znieczulają i sobie normalnie działają, pasą się. Zresztą nawet jak człowieka widzą, to one nie uciekają panicznie, chociaż <laughs> jakby chciały, to by mogły, bo y, łosie potrafią biegać trzydzieści kilometrów na godzinę, chociaż się wydają takie ociężałe. Y, ale nie, one najczęściej nie uciekają panicznie, tylko jeśli już, to sobie odbiegają powolnym truchcikiem, jak tamta młoda klępa.
O, tutaj <laughs> właśnie też powiem, yy, że łosi łatwo też określić, yy, chociaż nie, tak może akurat tutaj, yy, skoro już się odwróciła, to powiem, że teraz na przykład jest po prostu zaciekawiona, ale jak klępa położy uszy po sobie, co zresztą zobaczycie za jakiś czas, to znaczy, że yy, chce zaatakować i żeby lepiej się nie zbliżać. To ważne przy obserwowaniu łosi. Tutaj właśnie yy, też powiem. Wprawdzie to będzie widać dopiero za jakiś czas, ale myślę, że to dobry moment, żeby wspomnieć o sposobie trawienia łosi, ponieważ łosie nie trawią tak jak konie, tylko bardziej jak krowy, znaczy zupełnie jak krowy, ponieważ taki pokarm, już, już go przeżują, to trafia do specjalnej komory w żołądku, następnie przechodzi do żołądka właściwego, po czym w drobnych kawałkach wraca, aby być przeżutym znowu. Zresztą za parę chwil zobaczycie to, ale na razie jeszcze po prostu dlatego chwilami milczę, o tu się otrzepała, żebyście mogli się ponapawać tym pięknem, tym właśnie, że udało się nagrać takie zwykłe chwile z ich życia. To jest właśnie dla mnie najważniejsze, żeby jak nagrywam łosie, to yy, nie ingerować w ich tryb życia, być biernym obserwatorem. O, tutaj widzicie, że yy, mama cały czas yy, uważnie obserwuje tego drugiego, yy, drugiego byczka, nie spuszcza z niego wzroku i tam nakierowuje małego, co ma robić, czy, czy ma jeść, czy ma się położyć. <laughs> Tutaj właśnie mu pokazuje co i jak. No, te łosie, te matki klępy to są bardzo jednak troskliwe. O swoje dzieci dbają. Nie pozwoliłaby go skrzywdzić za nic na świecie. To w sumie niesamowite. O, tu widzicie właśnie, jak obgryza gałąź. No mnie to naprawdę zafascynowało, jak przeczytałem w jakiejś książce, że łosie jedzą igliwie, bo to się wydaje takie kompletnie niezjadliwe, a tu widać, że, że wcale nie. O, tutaj właśnie mieliśmy taki moment, że aż chcieliśmy sobie pójść, ale no okazało się, że ta klępa wcale nie chciała do nas iść, tylko spojrzeć. No i tu właśnie wspomnę, że yy, jak jest taka klępa, w ogóle jakakolwiek matka zwierzęcia z młodym, o, tu właśnie widzieliście, jak tak wzdęła się i potem pokarm wrócił jej do, yy, do ponownego przeżucia. Tu zacząłem mówić, że jak jest taka klęp, jak dowolne zwierzę z młodym, to żeby nie podchodzić i nie drażnić, bo i to jest dla takiego zwierzęcia bardzo stresujące i może być niebezpieczne. O, tutaj zaraz będziecie mieli, że tak powiem, dowód rzeczowy, bo tutaj ten byczek podszedł najwyraźniej za blisko, jeszcze on sam pewnie nawet o tym nie wiedział. Spojrzał w naszym kierunku.
Widać, że para. Para z ust mówiła. O, i tutaj właśnie atak. No, od takiego kopa to mogłaby załatwić człowieka, tu zobaczycie to w zwolnionym tempie. I to jest właśnie główny powód, dla którego nie należy tutaj denerwować matek z młodymi, to już niezależnie od gatunku. No, bo potrafią być wtedy bezwzględne. Widzicie? Uszy położyła po sobie i dała mu kopa <laughs> z obu nóg. Bardzo się cieszę, że udało się coś takiego nagrać, bo to w sumie rzadkość. Tutaj jeszcze widzicie, jak właśnie obgryza choinkę. O, tam w tle jeszcze jest ten y, mały, a na prawo ten byczek starszy, no taki trochę niepewny, bo no, przed chwilą dostał kopa. Tam ten młodszy byczek też sobie obgryza gałąź, zaraz zresztą pojawi się w kadrze. Taka łosia rodzina. Zresztą pewnie niebawem ta klępa, nie za jakieś kilka miesięcy będzie miała kolejnego łoszaka, więc ten będzie miał wreszcie spokój i będzie mógł się pospotykać z kolegami. O, tutaj jak mały podszedł, to klępa od razu spojrzała na tego drugiego, żeby się upewnić, czy nie próbuje podejść znowu. Wtedy <laughs> była już gotowa, żeby sprzedać mu kolejnego kopa, ale byczek zachował rozsądek i nie podchodził. To już jeden z ostatnich materiałów, który dla was mam z nimi. To było niesamowite i no nie wiem, czy uda się nagrać taki materiał właśnie atak klępy na syna, no bo <laughs> mamy powody, żeby sądzić, że był to jej syn. No, świetny materiał i strasznie się cieszymy, bo tak nagrać łosie, nagrać łosie w ich codziennych chwilach to jest po prostu skarb dla przyrodnika. No i tutaj już odchodzi. O, a tutaj nieco później udało mi się nagrać sikorę czubatkę. Strasznie się z tego cieszę. Właśnie one żyją w lasach sosnowych. To jest ogólnie bardzo nieprzyjazne środowisko. Niewiele zwierząt daje tam sobie radę, no a one tam żyją. Wydrążają sobie dziuple w spróchniałych pniach. Tutaj dodam, że mają z tyłu głowy rysunek, który ma imitować przód głowy, aby zmylić drapieżniki. O, a tutaj poszliśmy, wychodzimy na wielkie pole, no i widzimy w oddali dwie sylwetki. Zaraz, czy to, czy to ludzie? Nie za duże. Jakby były konie, to miałyby jeźdźców. No więc zoomujemy, a tam dwa łosie sobie idą. To były klępa z bykiem, zresztą byki są ciemniejsze, więc łatwo poznać. Były bardzo daleko i zastanawialiśmy się, dlaczego tak blisko zabudowań i dlaczego wyszły na otwartą przestrzeń, bo one nie lubią takich otwartych przestrzeni. Jeśli wychodzą na polany, to raczej na takie otoczone lasem. No ale potem doszliśmy do wniosku, że pewnie ktoś je wypłoszył i dlatego yy, wybrały taką drogę.
Właśnie w tle widzicie słupy wysokiego napięcia, jakieś maszyny. <laughs> Najczęściej w takich miejscach spotyka się, no nie wiem, sarny, tam kiedyś lisy spotkaliśmy bawiące się, ale łosie. Łosie najczęściej trzymają się lasu i <laughs> nagrać je na otwartej przestrzeni to rzadkość. Tu właśnie widzicie byka, który idzie. Wydaje się ociężały, ale wbrew pozorom może osiągać naprawdę duże prędkości w biegu. Tu tak sobie tylko trochę pod, podkłusował. O, no a z przodu idzie sobie klępa. Za chwilę minie. To jest taka <laughs> tabliczka, która zawsze nas myli, bo myślimy, że to jest jakaś sarna, jakiś zając czy coś takiego. No a tutaj już odchodzi. Właśnie widzicie klasyczny łosiowy truchcik. To jest właśnie taka typowa prędkość łosia, który nie jest niczym spłoszony. O, a tutaj poszliśmy na teren dawnych żeremi. Yy, tam kiedyś obserwowaliśmy bobry, no ale przez to, że zbudowały tamę, to zalewały yy, tamtejsze uprawy. No więc gospodarze uznali, no, że trzeba z tym skończyć, no i zniszczyli to żeremium, żeremię i bobry się gdzieś wyniosły. Znaczy rozumiemy jak najbardziej rolników, w końcu bobry to szkodniki, no ale jednak szkoda nam tych obserwacji, które mogliśmy jeszcze mieć. No ale mówi się trudno, będziemy obserwować bobry w innych miejscach. Zresztą to piękny las, z tym, że w lecie było tam mnóstwo komarów i dlatego tam raczej nie chodziliśmy. No, a tutaj widzicie tą rzekę, tam kiedyś cały ten teren był zalany przez tą tamę, którą zbudowały. Tutaj nic nie będę mówił, bo jest fajny szum nagrany, więc umilknę. O, a tutaj w gąszczu widzieliśmy, że buszują sikory. To były tam czubatki, ubogie, oczywiście też bogatki i modraszki, te <laughs> najpospolitsze. No więc <laughs> takie coś się udało nagrać tam. Roiło się od nich wszędzie. O, a tutaj cieszę się, że, że udało mi się nagrać właśnie modraszkę. Zresztą modraszki nie są takie łatwe do nagrania, która właśnie zwieszała się do góry nogami, żeby szukać pokarmu. To jest tym bardziej, tym cenniejszy materiał, że to jest zupełnie dzika modraszka, nie tam <laughs> przy karmniku gdzieś w parku, tylko w lesie, jak najbardziej dzika. Tutaj właśnie zdumiewa mnie, jak ona się tyłem zsuwa, jaka, jaka ona jest zręczna, jak... <laughs> To nie, nie chcę, żeby było jakieś niemiłe porównanie, ale jak małpa, że po prostu tam na tych drzewach uwija się jak... <laughs> No to są bardzo zręczne ptaszki, w ogóle śliczne. Z tymi niebieskimi główkami.
Za nic nie mówię, bo to taki fajny materiał. O, no i tutaj już na zakończenie jeszcze ostatni rzut oka, czy nie ma jakichś robaczków. No i odleciała. O, a tutaj usłyszeliśmy, że coś buszuje w krzakach, więc nagrywaliśmy i nawet udało się to nagrać. Początkowo myśleliśmy, że to lis, ale potem jak oglądaliśmy na dużym ekranie i zwolniliśmy, no to zobaczyliśmy, że jest to jednak zając. Widać to po tych susach charakterystycznych i właśnie po ogonie, który tutaj zatrzymałem, żebyście mogli spojrzeć, taki charakterystyczny ogon zająca. No i na koniec taki grzyb na korzeniu bardzo mi się spodobał i dlatego go nagrałem na zwieńczenie tego materiału. W każdym razie dziękuję Wam za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia na następnym spacerze.